Witam. Okładzina sufitu podwieszanego. Kiedy mm, warto robić taką konstrukcję y, sufitu? Wtedy, gdy mamy nieznaczne nierówności sufitu, chociaż te nierówności mogą sięgać nawet dziewięciu centymetrów. E, taka konstrukcja pozwala uzyskać maksymalnie, maksymalną wysokość pomieszczenia. Nie tracimy zbyt dużo na, na wysokości, stosując taką, taką konstrukcję. Ona może być praktycznie dosunięta do samego stropu. Poza tym przy e, stropach mm, masywnych i ścianach masywnych, czyli przy stropie e, monolitycznym, przy płycie czy przy teriwie, e, wykonuję mm, tą konstrukcję w ten sposób, jeżeli chodzi o wieszak bezpośredni typu, czy tam typu S, w ten sposób, że odsuwam pierwszy profil startowy od ściany na tyle, maksymalnie na tyle, jaki jest maksymalny dopuszczalny rozstaw pomiędzy profilami nośnymi. To jest tego typu rozwiązanie, które można stosować tylko, gdy jest strop masywny. Przy stropie drewnianym, przy belkach drewnianych, to połączenie tutaj powinno być swobodne. Natomiast przy tym rozwiązaniu płyta jest mocowana tylko do tego profila U D, profila równoległego do profili nośnych i oczywiście do profili nośnych. Do tego profila nie. Ten profil służy tylko i wyłącznie jako ustabilizowanie, usztywnienie końców profili C D. Profile C D są wsunięte w ten profil. Staram się zawsze zachować luz w profilach, czyli profil jest wsunięty nie mniej niż dwa centymetry. Czyli tam pomiędzy środnikiem U D K a zakończeniem C D K jest, powinno zostać około centy-, nie mniej jak centymetr luzu. Odległości między kołkami przy montażu U D K maksymalnie sześćdziesiąt centymetrów stosuję. Pierwszy kołek i ostatni kołek, czyli te najbliższe zakończeniom profili U D, są nie dalej od tych zakończeń jak piętnaście centymetrów. To jest to. Jest to. Oczywiście pod U D K-ami, pod wieszakiem taśma uszczelniająca. Wieszak, a raczej profil do wieszaka jest zamocowany czterema wkrętami. Po dwa wkręty z każdej strony. Wkręty to są pchełki, ale pchełki bez, pchełki niesamowiercące. Jest to wkręt montażowy, można powiedzieć, tak jak, tak jak on jest, czubek jest taki sam jak we wkrętach, którymi się mocuje płyty gipsowo-kartonowe.
Pchełka z borem służy do łączenia profila z profilem, ewentualnie do wkręcania się na przykład w profil ościeżnicowy. Tylko tam, tutaj, tutaj już nie, chociaż część producentów podaje ten, ten, ten rodzaj wkręta jako, jako właśnie do, do tego typu rozwiązań. Ale lepiej jest stosować, sami się przekonacie zresztą, przykręćcie kilka, kilka profili, połączcie kilka profili z tym wieszakiem, a będziecie wiedzieć, o co chodzi. Odległości maksymalne, tak jak podaje producent, ewentualnie zgodnie z, z wymaganiami stawianymi przez zabudowę. Odległości między samymi wieszakami nie więcej jak metr. To jest, to jest tyle. W przypadku belek drewnianych to połączenie musi być tutaj już swobodne, więc ten profil musi się oczywiście znaleźć jak najbliżej ściany. Osiowo oś profila nie dalej jak dziesięć centymetrów od ściany. Jak to wykonać? No, e, trzeba zrezygnować już e, z tego typu zawiesi wieszaków i przejść na wieszaki do poddaszy. To są typowe takie grzybki. Słyszałem nawet, że w niektórych rejonach kraju naszego mówi się na to śledzie. Montaż tak jak przy poddaszu, do boku krokwi. Oczywiście tak samo również możemy wykonać, wyjść dosłownie nieznacznie poza dolny pas belki, czy to wiązarów, czy to legarów, co tam, z czego będzie ten strop zrobiony. Nieznacznie, także też niewiele, niewiele stracimy. A w przypadku, gdy mamy jakieś instalacje, no to oczywiście ten wieszak można sobie dowolnie wysuwać. W zależności od potrzeb, ile musimy obniżyć taką konstrukcję, no to odpowiednio dobierzemy sobie długość wieszaka. Czy to będzie dla piętnastu centymetrów sto osiemdziesiąt, czy dla na przykład dwudziestu pięciu centymetrów dwudziestka ósemka, czy nawet trzydziestka. Niektórzy producenci już oferują nawet dłuższe te wieszaki. Wieszak może mieć nawet pół metra, także spokojnie tego typu konstrukcję możemy jednopoziomową obniżyć bez względu na wielkość sufitu. Znaczy dopuszczalna wielkość suchej zabudowy jako jednej, jednego elementu nie powinna przekraczać po przekątnej więcej jak piętnaście metrów. Jeżeli po przekątnej sufit czy ściana ma więcej jak piętnaście metrów, trzeba zrobić, wybrać sobie jakieś miejsce najbardziej odpowiednie i przedzielić to dylatacją. Jak takie dylatacje robić, jeżeli Was to interesuje, to napiszcie w komentarzach. Na sucho co prawda, bo nie mam tutaj takich potrzeb, pokażę. I oczywiście jeżeli są dylatacje konstrukcyjne w budynku, już wykonane są dylatacje, to w tych miejscach również trzeba taki sufit przeciąć i, i tą dylatację przenieść na, na, na sufit.
To jest, myślę, chyba wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało w komentarzach. No jeszcze będę chciał pokazać płytowanie, jak, od czego zaczynam, jak to jak rozmierzam płytowania i tak dalej. To myślę, że jeżeli pojawią się jakieś pytania, to, to do tego czasu, do tego czasu postaram się odpowiedzieć. Warunki mam coraz lepsze, jeżeli chodzi o płytowanie. Także teraz już właściwie będą tylko tematy związane, związane z płytowaniem, jeżeli chodzi o najbliższe filmy. Jeżeli coś się pojawi, jakaś inna zabudowa, to, to również będę się starał taki film umieścić. Także do zobaczenia, do usłyszenia.